Hej, hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w ten bardzo słoneczny i wietrzny dzień. E, dzisiaj udało nam się pierwszy raz, pierwszy, pierwszy, pierwszy raz, odkąd jesteśmy w trójkę, wyjść e, sami z domu, w sensie ja i chłopaki. E, ci, którzy oglądali Grę o Tron, wiedzą, kim była Mother of Dragon. I tak się trochę teraz czuję, nie? <laughs> Mając dwójkę z przodu moich dragonów, a trzeci dragon jest w wózeczku. No, Mother of Dragon. <laughs> Moje kochane chodziarze. E, pomogły mi w tym niesamowite, um, które posiadają zarówno zwolenników, jak i, um, jak i ludzi, którzy są negatywnie do tego nastawieni, a mianowicie fantastyczne e, szelkowe plecaczki. I dzięki nim z jednym wózkiem i z trójką dzieci udało mi się wyjść na plac zabaw, który jest nieopodal naszego domu. I chyba wszyscy jesteśmy bardzo szczęśliwi, chłopaki, że wyszliśmy z domu, że jest coś innego. Ja też, bo, bo to coś nowego. A Polci to tam chyba obojętne, bo i tak sobie troszkę przysypia. Co się u nas działo? Działo u nas się tyle, że Polcia skończyła dwa miesiące. Jest już super dużą dziewczyną i jest bardzo kumata, zaczyna gaworzyć. Myślę, że w tych gaworzeniach też bardzo pomogło jej to, że zrobiliśmy tego tongue tie'a, bo to spowodowało, że ten język rzeczywiście, rzeczywiście Huguś właśnie mi troszeczkę ruszył statywem, co było widać zapewne. O, statyw to też jest dobra rzecz. I trochę ludzie się mogą na mnie dziwnie patrzeć, bo gadam do um, kamery ustawionej na statywie, ale chyba mam to już w nosie i chyba się już do tego po prostu nie reaguję na to. Co do lata, zaczyna się robić u nas lato, jak widzicie. Nie jest jakoś super, super ciepło, ale już jest fajnie, naprawdę fajnie. Jak widzicie, niebo za mną jest po prostu piękne, jak z obrazka. Zieleń niesamowita również. Trochę ten wiatr jest Dokuczliwy, ale przecież mimo wszystko jesteśmy na wyspie, także z drugiej strony to też ten wiatr musi być. Przynajmniej tak sobie to tłumaczę. Eee, chłopaki skończyli e, w tym miesiącu dwadzieścia jeden miesięcy. Zjeżdżaj! No ty zjeżdżaj! Wow, brawo! Czasami już nie dowierzam, naprawdę, jacy oni są już duzi, jacy są ogarnięci, jak wiele potrafią, jak wiele pot- zrozum- potrafią zrozumieć, co się do nich mówi. To jest niesamowite. Już małe przedszkolaczki za niedługo.
Czekaj, no.
<laughs> To się huśtaj, ciocia.
Huśtamy się z parą.
No. Siu.
I to...
Może nie tak gwałtownie. Siu, siu.
Wow.
Hello.
Czy ona do końca jest szczęśliwa?
Troszkę tak.
Takie bujanie jak w brzuchu.
Czekaj, jeszcze nie
Zostało nam już bardzo, bardzo niedużo do e, dwóch lat. E, szczepiliśmy się w piątek. E, szczepiliśmy całą trójkę. Tak jak mówię, e, Pola miała to, która jest dla ośmiomiesięcznych dzieci, czyli e, trzy w nogi i jedno do popicia. Rota zdaje się było do picia. Sorki, cały statyw się rusza, dzięki Maksiowi. E, I udało mi się też zaszczepić w końcu chłopaków. Chłopaków szczepiłam, e, szczepiłam na szczepionkę, która jest przewidywana dla dwunastomiesięcznych dzieci. Ale ja to przesuwałam z racji tego, że to, byli, że to są wcześniaki, że się bałam ich szczepić. I przesuwałam to jak najdłużej. Bez żadnego problemu udało mi się zaszczepić. To znowu był teraz Max. Bez żadnego problemu udało mi się ich zaszczepić. E, nikt nie miał do mnie żadnych pretensji, że tyle to przesuwałam. I co najważniejsze, udało mi się, że nie zaszczepiłam chłopaków na M M R-a. Bałam się, dalej się boję. Ja wiem, że jest tysiąc...
Ile ludzi tak naprawdę, ile matek, które szczepią, tyle opinii na ten temat. E, jedne mówią szczepić, inne mówią nie szczepić. E, ja podeszłam do tego właśnie w, z dużym dystansem. E, dobrze, że jak nagrywam, to widzę chłopaczków, w, co tam sobie robią. E, stwierdziłam, że e, to, co chcę zaszczepić, zaszczepię, nie ma problemu. Udało mi się to przeciągnąć, tak jak mówię, prawie do dwóch lat, także jestem bardzo zadowolona. A dwa, nie zaszczepiłam na M M R-a. E, nikt nie robił o to tutaj pretensji. Dostałam po prostu tylko pytanie, dlaczego? E, czy są jakieś e, przeciwwskazania, które zalecił e, lekarz? Ja powiedziałam, że nie, że po prostu ja tak nie chcę i już. Pani e, pielęgniarka powiedziała, okej, twój wybór, twoje dzieci. Także nie jesteśmy na to zaszczepieni. Bałam się, bałam się tego, czy dzieci e, nieszczepione na M M R-a są potem przyjmowane do przedszkola, bo czytałam, że takie opinie też mogą występować. Ale moja siostra też nie szczepiła Leona na M M R-a, który poszedł do przedszkola i bez problemu, bez problemu, żadn-, żadnych problemów nie było z tym, że nie ma, bo oczywiście jest zaglądana książeczka szczepień, oglądana, czy wszystko jest. E, Kiedy zobaczyli, że nie ma M M R-a, nie było żadnych przeciwwskazań do tego, że nie może uczestniczyć w zajęciach w przedszkolu, bo nie ma tego szczepienia. Także, e, także żadnych przeciwwskazań e, związanych z tym, że nie ma tego szczepienia, nie powinno być. E, Nie gorączkowali. Jedyne, co się wydarzyło, to to, że Maksiu, nasz biedny, kochany, troszeczkę się spiął przy szczepieniu i chyba dostał e, strasznie w udo spięty mięsień i po prostu później przez dwa dni miał lekki problem z chodzeniem, biedny tak kulał.
Bolą nóżki? Chodź do mnie. Chodź. Bolą nóżki po szczepionce, ojoj.
A może to był Hukuś na filmiku, już nie wiem. Teraz nie chcę was wprowadzić w błąd, bo wiem, że mam nagrany filmik, e, jak chodzą, jak chodzi jeden biedny, ale to chyba był Max na sto procent, zresztą sami zobaczycie. E, więc, e, więc był z tym tylko problem. Nie gorączkowali. Polusia na szczęście też nie, czego się bałam, ale na szczęście, o, mój drugi syn też chce plecak. Chodź, no mama założy, pokaż się. Uwaga, nadchodzi. Hugisiu, jesteś? Popatrz, jesteśmy tam. Nie chcesz się pokazać? Poślij tam buziaczka. Mua, mua, mua. Tu, do kamery. Zobacz, tutaj. Tu się ubiera plecak. Hugo ma baza plecak.
Okej. Mamy na Leona. Dzisiaj odwiedza nas Leon z moją siostrą. Eee, więc chłopaki zapewne będą szaleć później na ogródku. Eee, dzień za dniem mija bardzo szybko i tak naprawdę powiem wam szczerze, przy trójce dzieci ja nawet nie wiem, kiedy, kiedy mija mi cały tydzień, cały miesiąc. Szczerze wam powiem, ja już jestem przerażona, że jest połowa czerwca. Jest już połowa czerwca, za chwilę będzie, e, wakacje miną, lipiec, sierpień minie po prostu pło i tyle. E, wrzesień znowu zima, to znaczy jesień i zima. E, co ważne jeszcze, e, udało nam się, moja mama też jak była w Polsce, wzięła akty Poli, mm, te angielskie. E, udało jej się przetłumaczyć e, i mamy już je odebrane, już gotowe, więc Pola jest już zarejestrowana w polskim e, Urzędzie Stanu Cywilnego. E, tylko właśnie nie pamiętam, czy ma nadany PESEL, czy nie. Kurde, teraz nie wiem. Bo wiem, że chłopakom robiliśmy taki właśnie zadaniem numerem PESEL, ale czy ona ma nadany numer PESEL? Kurczę, teraz nie wiem, powiem wam szczerze. A, wiem, to PESEL jest nadawany przy robieniu paszportu, okej. Nie przy akcie, nie w Urzędzie Stanu Cywilnego w, Krak- w Polsce przy akcie urodzenia, tylko przy paszporcie, dobra. No i będziemy jej wyrabiać polski paszport, zapewne jakoś się będziemy wybierać w niedługim czasie do Londynu. E, mamy do wyboru jeszcze Manchester, Edynburg albo... Tak, Manchester, Edynburg i Londyn, ale najlepszą chyba dla nas opcją jest Londyn. Zobaczcie, jak chłopaki się fajnie huśtają. Super, Maksiu, pohuśtaj się jeszcze troszkę. Wow, Huguś, tylko nie strać zębolów. Wow. Plecakowe chłopaki. Hej, hej! Także musimy się wybrać jakoś z Mateuszem, ponieważ nie mamy małżeństwa. No to musimy być obydwoje. Chyba nawet jak jest tak małżeństwo, to do wyrobienia paszportu dziecka muszą być obydwaj rodzice. Ale chyba tak to... No nie wiem dokładnie, nie chcę was wprowadzać w błąd, ale i tak, i tak musimy jechać obydwoje, i tak musimy jechać obydwoje. Eee... I co? A, ostatnio jeszcze wam powiem, miałam strasznie stresującą sytuację z Polcią, e, bo mi robiła jakieś dziwne zachowania. Nie chcę tego już nawet opowiadać, do tego wracać. O wszystko, tak w ogóle wróciłam z, wróciłam z e, pisaniem bloga, więc serdecznie e, zapraszam. Gdzieś tam na dole jest, e, jest link do naszego blogu. E, wróciłam i zaczęłam też opisywać kwestię właśnie związaną z Polą, z e, macierzyństwem teraz tym nowym, mając trójkę dzieci. Także jeśli tylko macie ochotę, zapraszam serdecznie. I tam właśnie opisałam całą tą sytuację związaną z Polą.
E, to przerażenie, które, które mi uczestniczyło. W każdym razie miała lekkie problemy i dziwne zachowanie, które łączę trochę z szczepieniem, trochę z tym zabiegiem właśnie związanym z, z nowym jej językiem, nazwijmy to. E, ale na szczęście jest już wszystko ok. Byliśmy szybko u lekarza. Lekarz miał, e, miał telefoniczną konsultację, bo to nie jest takie proste tutaj. Więc stwierdzenie, że lekarz miał konsultację telefoniczną z pediatrą jest bardzo, bardzo y, super rzeczą, więc, y, więc tak była konsultacja. E, gdyby się cokolwiek powtarzało, mamy się znowu konsultować z, ze szpitalem, jechać do szpitala, czy, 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 czy po jakieś kroki. Mm, ale na szczęście wszystko jest teraz już okej. E, ale wiatr, Maksiu. A kto to ruszy statyw? Pokażemy Polcie. Pokaż, pokażemy Polcie. Jak sobie śpi, kochany.
Ła, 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 no, no. O, no już.
Także, moi drodzy, dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji, komentowania, e, kciuków w górę, jeśli Wam się podobało. I do następnego oglądania, zobaczenia. Do następnego filmiku. Buziaczki, pa pa.